cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zostaw łapkę w górę, na starcie i subuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz swoją drogą. A dzisiaj znajdujemy się na C S G O Skinsie, na którym pięć tysięcy trzysta i okej. Ja wiem, że mam tutaj pewne sztosy kabanosy, ukryte, że się tak wyrażę, ale bardzo bym nie chciał jej dzisiaj sprzedawać. Jak będzie trzeba, no to zrobię co będzie trzeba, tak? Ale miejmy nadzieję, że za sprawą między innymi... Ja naprawdę chcę tą skrzynię otwierać, bo mi się nie wydaje. Nie, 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 czekaj, tutaj wróć, to nie tak miało wyglądać. Co ja chciałem tutaj... Nie Death Case, czy ja Frostbite'a chciałem? Miałem taką upatrzoną skrzynię i mówię, dobra, wiem co otworzyć na początek. Frostbite za połowę wartości, znaczy za połowę balansu. Powiesz głupota. W teorii się z tą zgodzę, ale tutaj jest szansa na superkonduktory, na M dziewięć, na Icarus Fella, który da już nam jakiś profit, tak? Już coś dzięki temu będziemy na, na do przodu, przynajmniej na tej jednej skrzyni. No szału tutaj nie ma pod tym względem, muszę przyznać, że troszeczkę odwaliłem, ale Striking Ninja, o, Striking Ninja Case, no właśnie, i tutaj taki Icarus Fell będzie smakował totalnie inaczej, no nie? Jeżeli oczywiście poleci, bo też jest, jest szansa, że kurde, no nie poleci, no nie? Ale miejmy nadzieję, że poleci, przynajmniej takie jest założenie. Striking Ninja Masterpiece, też nie najgłupsza emeczka, miałem bardzo długo, bardzo dobrze służyła, bardzo mi się podobała, ale no niestety nie tym razem. No niestety, kurde, tak jakoś wyszło, że no nie tym razem. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Ech, Doppler? Nie, nawet nie Doppler, nawet nie Doppler, A W P Atheris, kurde. Za dwadzieścia złotych. No póki co ten odcinek nie do końca układa się po mojej myśli. Powiem szczerze, kompletnie się nie układa po mojej myśli. I wreszcie, żeby ten Striking Ninja oddał, bo ja bym chciał takiego Icarus Fella za dwa koła, no prawie że za trzy. O, będą z Cobalt Skullsy, trzeci najlepszy drop. No ja teraz będę miał myślenicę, bo one... No dobra, no dobra, jesteśmy troszeczkę w czapę, więc muszę tutaj przejść i... O, no właśnie, ja wiedziałem, Robert Lewandowski. Bitwa z Robertem Lewandowskim. Mamy już tu tego odcinka, jest zarąbiście. Tak czy siak teraz jeszcze tylko i wyłącznie wygrać. Takiej battle ja tutaj po prostu potrzebowałem. Skrzynie zboostowane, więc tak nietypowo, bo my najczęściej otwieramy albo zwykłe, albo jak już to na Jesterze, no nie? A ten boost jakoś tak, pomimo że bardzo lubię ten tryb, to jakoś tak często gdzieś tam ginie, no nie? Tak tutaj, no dzięki potężnemu Robertowi Lewandowskiemu mamy szansę zobaczyć, co nas tutaj czeka. Golden Coil, no to jest bardzo mocny drop ze strony naszego potężnego napastnika, ale no dobra, okej, jeszcze to jest szansa się odbić. Hyper Beast, ale jego Prince będzie tutaj mocniejszy, co by nie mówić. No i pięć skrzynek do końca, bardzo mocnych skrzynek, kolejny Hyper Beast z mojej strony, znowu Well Worn niestety, mógłby być troszeczkę lepszy, ale spokojnie, cztery skrzynie, no Robert Lewandowski póki co w ofensywie, no jakby na to nie patrzeć.
Wygląda to różnie, osiemdziesiąt złotych przewagi, ale teraz, teraz to my wychodzimy na prowadzenie i teraz Robert Lewandowski musi gonić, no. Lata już nie te, więc umiejętności sprinterskie też mogą nie być niesamowite, jednak jakby na to nie patrzeć. I wychodzimy na fajne prowadzenie, sześć stówek różnicy, będzie nasze, będzie nasze, zgarniamy i mamy tutaj dziewięć stów profitu, bardzo milusio, muszę powiedzieć, że naprawdę Robert Lewandowski szacun dla ciebie. Poczekam sobie chwileczkę, bo jest szansa, że taki ktoś... O, ty, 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 ty. No nie, takiego, takiego knife'a. To była fajna batelka. I patrzcie, ile ludzi tu w ogóle gra. Robert Lewandowski tu dołączył. No nie. Robcio teraz nic tam nie stworzy, no. Robcio, co ty odwalasz w ogóle, ty? To jest za czterysta dwadzieścia. Czekajcie, tu muszę refleks potrenować normalnie, bo tutaj chwila. Chwila nieuwagi nie dołączy do batli. No dobra, złoty trzydzieści to mi się nawet nie chce dołączać. Czekajcie, wezmę sobie, że to było tak za minimum dwieście złotych, okej? I, że, i teraz po, poczekajmy na jakiegoś takiego sztosa, tak? Jak się tylko pojawi, to od razu tu wskakuje. I w międzyczasie przypominam ci, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to ci zaraz powiem co, jaka ja klikam tutaj, ok? Do Nelsona. Nelson, dodaj, że jeszcze jednego bota. Ja wiem, że jesteś w szoku, że ktokolwiek dołączył i że teraz nie wiesz co zrobić. Miejmy nadzieję, że Nelson prędzej czy później doda. Dodał, bota i samu, w porządku. I teraz mamy szarka za siedemset pięćdziesiąt sześć złotych. No ale to się nie uda, panie. To, to, to nie, nie w tę stronę, ty w ogóle, ty. sześćset trzydzieści dwa. Mhm. Mhm. Nie chcę, bo to są procentówy. No normalnie bym czegoś takiego w życiu nie stworzył, ale no dobra, no. Trzeba czasem też spróbować, że się tak wyrażę, trochę egzotyki, tak? Czegoś, czego na co dzień myśmy tutaj absolutnie nie podeszli. Dwie kosy, no dobra, tego się totalnie nie spodziewałem. Siedem koła te rękawice, no to my jesteśmy tutaj bardzo mocno zarobieni, ty. To ja już tutaj się uśmiechnę normalnie, bo tego to ja się kompletnie nie spodziewałem. To kompletnie nie było na moim bingo na ten rok, że polecą w pierwszej skrzyni, jeszcze ja tutaj dorzucam Golden Coila. Dobrze, to nie jest jakiś underdog, coś takiego, bo by, byłoby mi cholernie przykro, ale tutaj będziemy z tysiaka luźno zarobieni. No luźno to jest dwa tysiące będziemy mieli z tej, z tej batli, więc jest naprawdę dobrze, nawet więcej troszeczkę. No, mogło jeszcze coś lepszego polecieć. Chociaż za pięćset złotych ten Neon Rider nie jest źle. dwa tysiące pięćset, no i to jest to, panie. pięć siedemset, jesteśmy dzisiaj już na plus. I to mi się podoba, to wygląda naprawdę ciekawie, no tego noża też kompletnie nie spodziewałem. Także jak przyjacielu, jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, przykład w Oblik i użyć kodu fijako, który daje dziesięć procent bonusu do doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy dla nowych graczy. Warto sobie powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie masz osiemnastki, grać tutaj nie możesz oraz że nie zawsze trafiasz te najlepsze przedmioty. Powiem ci więcej, często się trafia najgorsze przedmioty, takie, których nigdy byś na oczy nie chciał zobaczyć. A niestety tak to jest, że często się takowe trafia, więc musisz o tym wiedzieć. Jestem z tą szczerym, niczego nie ukrywam, tak jak ten ziomek tutaj nie ukrywał, że ma wolne miejsce, więc do niego dołączam. No i tak to po prostu wygląda. Skoro już to wiemy, to Kuraka... O, Kuraka jest w szoku. Kuraka jest w szoku, że ktoś do niego dołączył, no ale dobra, miejmy nadzieję, Że teraz z tej skrzyni... O, jest potencjał! Jest potencjał, no jest tak, no niestety jednak nie ma potencjału już teraz, ale był, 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 był tutaj potencjał. Ty no, jakie fajne battle tutaj ogólnie widzowie tworzą. Ja myślałem, że ja coś będę musiał tutaj się wspiąć na wyżyny mojej kreatywności, a tymczasem tutaj widzowie content robią. O to chodzi właśnie, widzowie, jak ja was uwielbiam, to jest głowa mała. O, o, znowu na knife'a, znowu na knife'a, tylko ja nie wiem, co ten Nelson chce tu osiągnąć. Czy on myśli, że z tego coś faktycznie poleci bardziej? No może raz na jakiś czas faktycznie leci coś bardziej, Nelsonowi się opłaca kręcić w ten sposób. Nie powiem, że nie, no ale tak to się przewala na każdej battle, więc no ja nie wiem, czy to jest takie sztosowe i w ogóle. No ale dobra, no być może odkrył coś, czego my nie wiemy, być może odkrył jakiś magiczny sposób, być może coś takiego jest, nie wiem. O, no, Kuraka znowu, jest, czy Kuraka dalej w szoku? Uśmiechnę się do niego, bo miłość tu przywitał, nie był jakiś ten, tylko po prostu się uśmiechnął, był w szoku, spoko, płacze. No wiesz co, na mój widok, przyjacielu, jak się zachowujesz? Co to ma w ogóle znaczyć, tak? Um, okej. Okay. No dobra, jesteśmy dalej na plusie. Jest w porządku, jeszcze coś z tego Radiationa, żeby poleciało. To będzie warte, trochę będzie warte, okej, zgarniamy kolejne trzy stóweczki, fajniusio. No i przydałoby się coś takiego jeszcze, wiecie, żeby tutaj tak naprawdę, naprawdę dobrze to wyglądało. Dwie stówy minimum, dajcie coś ciekawego. Ej, ta, ta batla w ogóle jaka ciekawa była. Ty, ale ty wiesz, że ja, ja ci ją zarąbię, no nie? Ej, czekaj, nie, nie będziemy patrzeć, co im tutaj poleci. Klikam standarda, czy ja chcę standarda, czy chcę undera w sumie? Undera bym chciał, tak na dobrą sprawę, bo ostatnio mam wrażenie, że trochę tych... Czekaj, jeszcze się upewnię tylko, czy ja dobrze myślę. Tak, ostatnio tutaj klasyk, Under zdecydowanie wchodzi. Dodajemy bota. Bot i Samu przed nami wszystkimi. I miejmy nadzieję, proszę państwa, że to będzie nasza recepta na sukces, bo od tej batli trochę zależy, trochę zależy. Jeżeli ją wygramy, to będziemy dzisiaj naprawdę na fajnym proficie. Tak z tysiaczek, myślę, że w porządku, zważywszy na to, że wchodziłem za pięć tysięcy, no nie? Rozumiecie, o co chodzi. Ale no jak ją przegramy, to będzie przykro, bo to już będzie ciężko się tak trochę dorobić. No póki co nam to wychodzi tak różnie. No tu jest do trafienia jeszcze siedemdziesiąt złotych, więc nie takie rzeczy się robiło. Ej, te... Nie, myślałem, że te dual beretki troszkę droższe będą. Cyber Case, czyżby coś z niej? No dla mnie, dla mnie niestety. No i ni niestety nam to nie wyszło. tysiąc sto, a fajnie, bo dwie stóweczki byłoby na plus. O, sześćset trzydzieści, dołączamy. Kuraka znowu, proszę, teraz klasyk. Jakby to underdog byłbym trochę bardziej zadowolony, chociaż tam to chyba też powinienem grać underdoga. Let's go, zaczynamy naprawdę z pole position, przyjacielu, nie da się tego ukryć. Zaczynamy fajnie, Prince tym, Deagle tym razem za sto osiemdziesiąt złotych. No dobra, jeszcze tutaj dwie stówy mamy przewagi. Miejmy nadzieję, że uda nam się teraz tą przewagę powiększyć, ale on z makiem dziesięć propaganda dogania nas czterdzieści złotych różnicy i nasz Galil. Nasz Galil tutaj zdecydowanie wyjdziemy nim na plus tysiąc dwieście złotych. No i fajniusio, mamy pięć dwieście, więc jesteśmy na zero. Okej, taki szardzik, szardzik. Szardzik to myślę, że dobry pomysł. Nelson mam nadzieję, że stworzył coś tak jak ostatnim razem, że huknie kurde i będzie, będzie przepotężnie. Takie jest przynajmniej założenie. No tylko czy Nelson weźmie, będzie miał na tyle siły, żeby kliknąć rozpoczęcie tej batli, nie? Hmm.
No, jak słyszycie, kola się kończy. Pora zwijać, ale miejmy nadzieję, że zwijać z profitem, takie jest założenie. Na początek Neon Rider. No dobra, w tej batli musimy trafić jakoś tysiąc sześćset złotych, żeby tutaj to miało ręce i nogi. Nawet bardziej tak tysiąc siedemset bym powiedział. No ale dobra, zobaczmy, jeszcze trzy skrzynie przed nami, z tej procentówy na pewno coś musi oddać. Tutaj oddało mocno, mocno średnio, no tym nie mamy co liczyć. Z tej procentówy musi oddać, żebyśmy... Jakże ten klasik był blisko, szkoda, szkoda. No i ostatnia skrzynia, z niej też jeszcze możemy tutaj być profitowi dalej. Mm, no tak średnio to widzę, będąc szczerym. No i tracimy na tej batli prawie że trzy stówki, no. Prawie że trzy stówki, no. To się, to się nie godzi, no. O, czekaj, nie zdążyłem, kurde, to było nawet fajne. To mi się nawet podobało. Dobra, dajcie coś jeszcze. Dajcie coś jeszcze. Nie no, nie, za dwa tysiące to spokojnie. Za dwie stówy by się coś przydało takiego. Albo dobra, czekajcie, bo za dwa tysiące też się pokazują mi batelki. Dobra, na szerku. Na szerku. Na trzy osoby na szerku, dokładnie tak. O kurde, no z perspektywy budżetu dzisiejszego odcinka, no to jest to nie byle jaka batla. Nie bójmy się tego powiedzieć. Bot Michael oraz bot Emily. I proszę, błagam, żeby z tego coś tutaj sensownego się wydarzyło. Musimy w sumie trafić prawie że dychę. Będzie to nie lada wyzwanie, patrząc na to, że tu nie mamy żadnych skrzynek zboostowanych, żadnych jesterów. Więc będzie ciężko, ale miejmy nadzieję, że nie takie rzeczy się robiło i że ojejku, ojejku, Luxurious nas mocno pokarał. Only case. Only case, czyżby? Co to kurde jest? Co to ma być? Dlaczego? Dlaczego się tak stało? Rękawice i noże, z tego już nie wydarzy się nic niesamowitego, tylko podbije wartość tej batli, ale tylko i wyłącznie bot Michael cokolwiek tutaj wskórał. My odwaliliśmy takie gówno, że to głowa mała. dwa trzysta i jestem dziewięć stów na minus jeszcze z tego. No nie. Masz tam coś jeszcze? Proszę, powiedz, że masz tam coś jeszcze. trzysta znowu to, trzy osiemset. Sajmi. Zrobimy to na szarku. Ja wiem, że tu jest na underdogu, albo dobra. Raz się żyje. Underdog niech będzie na trzy. Albo będzie duży profit, albo zerowanko z dniem dzisiejszym. Zobaczymy, co to będzie, no. Uff, proszę, żeby tylko minus nie poleciał. Mi tak na dobrą sprawę też jakieś powolne rzeczy nie poleciały w tym odcinku. Ale miejmy nadzieję, że teraz to się nie zmieni, <laughs> że teraz zostaniemy dalej. Okej. W porządku. Nie najgorszy start. Byleby z tej skrzyni jeszcze tutaj nic nie poleciało powalonego. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Talonik dla Adriana. Wychodzimy naprawdę na bardzo, bardzo dobrej sytuacji jesteśmy. Jeżeli teraz nic nie poleci, mamy to! Zgarniamy z jedenaście kołek, nie lepiej, więcej nawet. siedemnaście tysięcy! Hu, rzutem na taśmę, rzutem na taśmę nie będę ukrywał, ale udało nam się dzisiaj wyjść na powalony profit, pomimo że tam balansowaliśmy przy piątaku, wyszliśmy naprawdę, naprawdę mocno. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, zostawisz łapeczkę w górę. Pamiętaj, że C S G O Skins tylko dla osób pełnoletnich i bardzo często się tu przegrywa. Musisz o tym po prostu wiedzieć. Do następnego, trzymaj się, strzała!